Możemy się przywitać.
<laughs> Siema, frajerzy. <laughs> Lubię jeść kupę. <laughs> Amciu, amciu.
Duety gramy? Duety gramy.
Ta, duety, bo ty sam to nie dajesz rady.
Duety. Co sam nie dajesz rady?
A dajesz?
Spijcie. Daję. Jestem lepszy od ciebie w tą grę.
Dajesz dupy.
Dobra, ja zakładam kask.
A, bo musisz łbem rozwalać te przejścia.
Tak, tak.
Spokojnie.
Nie. Tak. Nie!
O, to jest moja ulubiona, minigra.
Ale biegnie.
Kurwa!
<laughs>
Nie! Kurwa, już jakiś typ wlazł.
Kurwa, ej, zablokowałem się w teksturze.
I napisał komentarz, że fajna gra, tylko
Kurde, ale mnie wyjebało.
czemu pokazuje, że on cały czas wygrywał? Ja napisałem jakiś bóg.
Kurwa mać, ale jestem sztywny. Halo. Nie wiem. <laughs> Możemy przestać w to grać już?
Możemy grać drużynowo, to wtedy może podźwignę twój brak skilla.
<laughs> Dobra. Kurwa mać, no co? <laughs> Kamil, Kamil. Bo ja się pokażę.
Kurwa. Ty, bo chyba nie dotrzesz, nawet pierwszego nie przejdziesz, dzieci cię ojebały. Kurwa, macie, ja też nie przejdę.
Pan Jajo. Dawaj, pan Jajo.
Why are we still here?
Ja czekasz się podniesie.
<laughs> Pan Jajo jest przed życiowym wyborem.
<laughs> Pan Jajo ma tak dynamiczną grę.
<laughs> O.
Ojej, już był na mecie.
O, pod młot, pod młot, pod młot. O!
Jestem.
Ale! Ja też jestem.
I stwierdziłem, kurwa, no kompletnie nie tak to było.
O, oj, spadłem. Przepraszam.
A o czym mówiliśmy? O czym mówiliśmy?
A ja pierdolę, ale żem to zjebał.
Debile.
Nie! O, dobra, żyję. Przynajmniej. Kurwa mać. Nie wiem.
Dawaj, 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 dawaj.
Się tak zepsułem w tą grę. Ty już przyszedłeś?
No dopiero teraz, więc domyślam się, że odpadniemy.
Nie, nie odpadniemy.
Czemu na ten brzuch skoczyłeś?
<laughs> Oj, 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 przepraszam.
Oj, oj, oj. Nie skacz na brzuch, no piznę ci normalnie.
Nie, nie skoczyłem na brzuch, nie skoczyłem na brzuch. O, zielony. Dawaj zielony. Zielony pierwszego etapu nie może. Biedny.
Co ty gadasz? Czekaj.
Biedny zielony. <laughs> Ajajajajaj.
Jajajaj.
Biedny zielony. Aj. <laughs>
Aj, aj, aj. Trudne się wylosowało.
O, dawaj teraz, teraz. Twoja chwila. Aj, aj, aj.
<laughs> Dobra, Hubert, póki co mamy pierwsze miejsce.
Jakie? Pierwsze.
Pierwsze.
A, dostałem z tej. Co to jest? Winogron.
<laughs>
Ale go zmieliło.
Nie. Nie. O kurwa.
No by w ryja nie dostać.
5 sekund.
5 sekund? Dobra, ja wskaczę do lawy.
4, 3, 2, 1.
Nie, kotek mnie trzyma! Nie! Au, au, au. Wstawaj, fasol! Nie! Fasolek mi upadł. I drugie kółko lecę. No dawaj, kurwa, ci w dziurę wpadł. Kurde, i łbem zajebałem.
Wiesz, że złapałem złote? Wiesz, że złapałem złote? O shit. <laughs> Nie.
Finał, finał.
O nie, tylko nie ten syf. Dobra, ja też kradnę boki.
A. Kurde, ja już jestem, <laughs> ja jestem najniżej, jak coś. <laughs>
No dobra, to rób środek.
Ja kradnę środek cały czas.
Kurwa. Wyjebałem się. A, <laughs> cześć.
<laughs> Cześć. A kurde, i spadłem jeszcze niżej. O wow.
Jesteś pierwszy.
<laughs> Jestem pierwszy.
Wszyscy wiemy, że to skakanie to jest dla szpanu. Nikt nie potrafi tak naprawdę skakać.
Nie no, ja potrafię, patrz.
Tutaj tak dobrze.
Kurwa, i się chciałem popisać i jestem na samym dole. <laughs> Nie, to jeszcze nie jest sam dół.
O chuj.
Jeszcze nie jest sam dół.
Ja też się chciałem popisać i też się wyjebałem.
Nie! Kamil!
Nie, Hubert!
<laughs>
Ale dobrze nam szło.
Dobrze nam szło, no. No bo mówię ci, że się <laughs> się takie klocki rozjebały, no.
Mordeczka.
Przysięgam. To nie moja wina.
Ale nie wiem, czy za chwilę na czas nie zaczniesz przegrywać.
<laughs> Nie, to niemożliwe jest. O chuj.
O chuj, dobrze Hubert, że nie widzisz, co ja tu odpierdalam.
Dobrze, że ty nie widzisz, co ja odpierdalam. Jestem w takim kącie jebanym. Nie, zamknęło mi drzwi przed nosem.
Ja cię, to będzie kurwa...
O, siuśki! Siuśki są najlepsze.
Na siuśkach najłatwiej się wyjebać.
Do góry biegnij! Fasol! Dawaj! A, jeszcze wyprzedziłem Kamila! Essa!
To są ludzie, którzy kupują konta premium w Fall Guys, żeby zdobyć jakieś kurwa pakiety do gry, w którą nikt nie gra.
Jak ty?
Jak sry.
Ja boczną ścieżką idę!
Jak...
Dobra, jednak wjebałem się do wody na bombę.
O kurwa, ktoś już przebiegł?
Już?
Nie, żartuję.
A chciałeś poddramatyzować do filmiku.
Pojebało mi się. Tak.
Niezły jesteś youtuber.
Nie, no bo jest taki dźwięk, o, słyszysz? Taki jakby ktoś przechodził. Nie wiem, czego to jest dźwięk.
Kurwa.
A to tych liści niby ma być dźwięk.
Aj, ale z głową zaryłem.
O, siema, Hubert.
Ja pierdolę.
Biegnij bokiem, broń Boże.
Ale jestem upośledzony. Jak ja bym na górę wbiegł, to by było spoko.
No ziomek mnie wybił na bok. Jebany grubas. Tak, Hubert, chyba mamy przejebane.
<laughs> Dobrze, że ty nie widzisz, co ja tu odpierdalam na dole.
Ta, pewnie się cofnąłeś na sam tył.
Jest.
Dobra, ja się dostałem, ale do mnie...
Nie patrz na mnie, nie patrz na mnie.
O cię chuju.
Dobra, bokiem.
Musisz się nie wypierdolić i spokojnie tam dobiec. Mamy dobre miejsce. Dawaj, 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 bo dwóch tam. Dwóch tam. Tak! Hubert, mua, taki jesteś gracz.
Tu są jakieś skróty, oglądałem na TikToku, że można po tej ostatniej hopce. O kurde, patrz, jak walą!
Tata.
Dobra, ja też zrobiłem coś. Wyglądało nieźle.
Nie spadnij. Zadanie, nie spadnij.
To można w miejscu stać?
Nie no, bo tutaj jakieś piłeczki są i zgaduję, że mapa się rusza i w ogóle wszystko. Trzymaj zioma.
Czemu? Czemu nie można w miejscu stać?
Możesz, tylko walą tymi piłeczkami.
Aha.
O kur...
O kurwa!
Nara.
<laughs> Nara!
<laughs> Ja się. To było... That was fast.
Oj.
Dobra, dziękuję kochani na dziś. To byłem ja i Hubert. Rozwaliliśmy razem Fall Guysa.
Dzięki, Kamil, że zrobiłeś koniec. Ja go joinknę po prostu do mojego filmu.